Ostatnie śniadanie. Kiedy schodziłam po schodach, w powietrzu wciąż unosił się zapach świeżego chleba, a moje bose stopy lekko zapadały się w pluszowy dywan w przedpokoju. Była niedziela, jeden z tych dni, kiedy słońce leniwie przebijało się przez szczeliny w zasłonach, malując złote pasy na kuchennym stole. Mój mąż Daniel już tam był, siedział na czele i przeglądał gazetę z miną, która próbowała uchodzić za zrelaksowaną. Ale znałam ten grymas, sposób, w jaki jego palce lekko dociskały strony, znak, że coś go niepokoi. Dzień dobry, przywitałem się, nalewając sobie filiżankę kawy. Wymamrotał coś w odpowiedzi, nie podnosząc wzroku. Wtedy ją zobaczyłem. Moja teściowa, Dona Laura, weszła tylnymi drzwiami, z siwymi włosami związanymi w niechlujny kok i pomarszczonymi rękami trzymającymi tacę z jeszcze ciepłymi kluskami. Nie było niczym niezwykłym widywać ją tutaj w niedzielę, w końcu mieszkała po drugiej stronie podwórza, ale tego dnia było coś innego. Coś w rodzaju dyskretnego triumfu w jej krokach, jakby niosła w sobie tajemnicę, którą dzieliła tylko ona i Daniel. Zrobiłam babeczki, kochanie, powiedziała z przesadną ostrożnością, stawiając tacę na stole. Zawsze je bardzo lubiłeś, prawda, Danielu? Uśmiechnął się, a uśmiech był zbyt szeroki, zbyt wymuszony. Oczywiście, mamo. Dzięki. Patrzyłem, jak podaje mu talerz, precyzyjnymi gestami smarując masło, jakby występowała przed niewidzialną publicznością. Wtedy mój wzrok padł na gazetę. Jak zwykle nie była to sekcja sportowa, ale nieruchomościowa. A tam, zakreślone czerwonym długopisem, ogłoszenie: dom na sprzedaż, dzielnica Jardim das Flores. Trzy sypialnie, strefa dla smakoszy, świetna lokalizacja. Finansowanie akceptowane. Mój żołądek się zacisnął. Zrobisz to, kochanie? Zapytała Dona Laura, wyciągając talerz w moją stronę. Babeczki pachniały cynamonem, zupełnie jak w staromodny sposób, który uparła się zrobić, mimo że wiedziała, że wolę czekoladowe. Nie, dziękuję, odpowiedziałem sucho. Nie mam dzisiaj dużego apetytu. Daniel w końcu na mnie spojrzał. W jego oczach cień poczucia winy zmieszany z czymś, co wyglądało na ulgę. Jakby czekał na tę chwilę od tygodni. Musimy porozmawiać, powiedział cicho, gdy pani Laura odeszła zmywać naczynia, gwiżdżąc piosenkę, która nie pasowała do niczego w tym otoczeniu. Już wiedziałem. Może wiedział od początku, od chwili, gdy po raz pierwszy zapomniała wspomnieć, że kolacja jest tylko dla nich dwojga, albo kiedy zaczął spóźniać się z pracy z coraz bardziej błahymi wymówkami. Ale to właśnie tam, z reklamą nieruchomości poplamioną czerwoną farbą i słodkim zapachem babeczek unoszącym się w powietrzu niczym ironia, wszystko nabrało sensu. Dona Laura nie była tylko natrętną teściową. Ona była wspólnikiem.
Beneficjent. A ja. Dowiedziałem się jako ostatni, że planując naszą przyszłość, oni już zadecydowali o moim miejscu w niej, na zewnątrz. Ciężar ciszy. Filiżanka trzęsła się w moich rękach. Nie z powodu gorącego płynu, ale z powodu gniewu, który unosił się niczym para i płonął od środka. Jeszcze raz spojrzałem na ogłoszenie nieruchomości dom na sprzedaż, świetna lokalizacja, idealny dla par i ironia uderzyła mnie jak nóż. Idealny dla par. Nie dla rodzin. Nie dla mnie. Czy ty i Douna Laura wybraliście już kolor zasłon? Zapytałem stanowczym głosem, niż się spodziewałem. Nie było łez, tylko wyrachowane przeziębienie. A może to też była tajemnica? Spuścił wzrok, jakby wstyd był fizycznym ciężarem. Nie odpowiedział. Nie było takiej potrzeby. Odpowiedzią był sposób, w jaki panna Laura przy zlewie przestała gwizdać i stała się bardzo cicha, jakby wiedziała, że gra się skończyła. Ile czasu minęło? Nalegałem. To nie tak, jak myślisz, zaczął, ale ja się roześmiałem suchym, pozbawionym radości dźwiękiem. Oczywiście. Zawsze nie jest tak, jak myślisz, dopóki nie stanie się dokładnie tak. Westchnął, przeczesując palcami włosy. Był to gest, który kiedyś był intymny i znajomy, a teraz wydawał się nerwowym tikiem nieznajomego. Zaproponowała mi pracę w firmie swojego wujka. Dobra pozycja. Stabilny. Ale był jeden warunek. Że mnie nie ma w paczce, dodałem. Jakie to małostkowe, prawda? Nawet mnie nie zwolnili. Wymarzą mnie tylko tak, jakbym nigdy nie istniał. Douna Laura w końcu się odwróciła, wycierając ręce w fartuch ze spokojem, który sprawił, że miałem ochotę zerwać go z jej ciała. Zawsze byłaś trudną dziewczyną, moja córko. Nie dostosowuje się, nie rozumie, jak wszystko działa. Potrzebuje kogoś, kto zna swoje miejsce na świecie. Nie śnij o podróżach, o przeprowadzkach, o tym artystycznym życiu, które narzucasz. Impuls. Powtórzyłem z niedowierzaniem. Bardzo ciężko pracowałam, żeby opłacić rachunki, podczas gdy on zostawał do późna w biurze. To ja planowałem, oszczędzałem i marzyłem sam o przyszłości, która najwyraźniej nigdy nie była moja. Wzruszyła ramionami, jakby rozmawiała o pogodzie, a nie o moim życiu. Marzenia nie płacą czynszu, kochanie. Wtedy właśnie coś we mnie pękło. Nie bólu, ale ostrości cięcia. Nie zasługiwali na moją wściekłość. Zasłużyli na moją obojętność. Trzymaj dom, powiedziałem, wstając. Zachowaj meble, srebrne sztućce, które tak bardzo kochasz, paną Lorą, małe, przewidywalne życie, które zaplanowałaś. Tylko nie licz na to, że podpiszę papiery.
Wstał, zaniepokojony. Gdzie idziesz? Wyjrzałem przez okno, gdzie niebo zaczynało ciemnieć, pomalowane na fioletowo i pomarańczowo, jakby cały świat spiskował, by przypomnieć mi, że za tymi czterema ścianami wciąż jest piękno. Gdziekolwiek indziej niż tutaj. Mecz. Nie wziąłem prawie nic. Jakieś ubrania, notatnik, notatnik, w którym przez lata zapisywałam miejsca, które chciałam zobaczyć, lista, której teraz nie miałam już komu zatwierdzić ani zawetować. Taksówka czekała pod drzwiami, kierowca z dyskretną ciekawością obserwował, jak wrzucam ostatnią walizkę do bagażnika. Douna Laura patrzyła z balkonu ze skrzyżowanymi ramionami, jakby wciąż spodziewała się, że się poddam, wrócę z płaczem, będę błagać o okruszki tego, co kiedyś było moje. Ale nie oglądałem się za siebie. Lotnisko było plamą świateł i głosów. Kupiłem bilet na pierwszy międzynarodowy lot z kosmosem Lizbona, dowiedziałem się dopiero, gdy steward dał mi bilet. To nie miało znaczenia. Ważny był ruch, pewność, że po raz pierwszy od długiego czasu wybieram własną drogę. W samolocie oparłem głowę o szybę i zamknąłem oczy. Nie było żadnego planu. Nie było żadnych gwarancji. Tylko ta przerażająca wolność, jaką daje świadomość, że odtąd każdy krok będzie mój na dobre i na złe. I po raz pierwszy od tygodni oddychałam. Rok później. Śniadanie w Lizbonie składało się ze świeżego chleba, koziego sera i fig zbieranych na podwórku małego domu, który wynajmowałem na obrzeżach miasta. To nie było moje jeszcze, ale to był początek. Pracowałam jako freelancer, tłumacząc teksty i pisząc o miejscach, które teraz znałam nie tylko ze zdjęć, ale także poprzez zapachy, smaki i blizny na kolanach po potykaniu się o bruk. Czasem o nich myślałem. Nie z tęsknoty, ale z dziwną wdzięcznością. Nieświadomie dali mi największy prezent, dowód, że jestem silniejszy, niż sobie wyobrażałem. Tego ranka, gdy słońce ogrzało kamienne ulice, otrzymałem e-mail. Temat: oferta pracy długoterminowa. Wydawca w Barcelonie szukał osoby, która napisałaby przewodnik po alternatywnych podróżach po Europie. Uśmiech. W pewnym sensie było to ironiczne. Spędziłem lata, marząc o tym razem z kimś, kto nigdy w te sny nie wierzył. Teraz przybył sam i byłem gotowy. Zamknęłam laptopa i wyjrzałam na taras, gdzie bugenwille kwitły jaskrawo czerwono, co przypominało, że życie, nawet gdy boli, zawsze znajduje sposób, aby być pięknym. Wziąłem głęboki oddech. I poszłam dalej. Bruk, który prowadził do Barcelony. Mieszkanie w Lizbonie pozostało jak sen, którego nie trzeba było już interpretować. Tym razem walizki były wypełnione lekkością, jakiej nie czułem od lat. Nie było pośpiechu, łez, cienia kogoś mówiącego, to donikąd nie doprowadzi. Tylko dźwięk kół taksówki na bruku, tych samych, które przed laty były świadkami jego upadków i powrotu do zdrowia.
Barcelona przywitała ją ciepłym wiatrem pachnącym solą i świeżą farbą. Jego schronieniem stała się dzielnica Gracia z wąskimi uliczkami i ukrytymi płacami. Umowa z wydawcą była jasna: dwanaście miesięcy, dwanaście miast, dwanaście tras dla podróżników, którzy podobnie jak ona szukali czegoś więcej niż pocztówek. Nie chciałam pisać o zatłoczonych muzeach i restauracjach nagrodzonych gwiazdkami Michelin. Chciałem księgarni pachnących starym papierem, barów, w których zbierali się miejscowi po pracy, szlaków prowadzących do nieznanych punktów widokowych. Jak na ironię, jego pierwszym celem było Porto. Nie z nostalgii, ale dlatego, że wydawca chciał scenariusza nieoczywistego. I znała Porto jak nikt inny każdą uliczkę, każdą odpadającą płytkę, każdą historię, którą miasto skrywało w swoich murach. Podczas spaceru wzdłuż Ribeiry mężczyzna ze starym aparatem poprosił go, aby zrobił sobie zdjęcie obok Doru. Wyglądasz jak ktoś, kto wiele widział, powiedział. Uśmiechnęła się, zgodziła się, a kiedy w zamian zaproponował jej kawę, grzecznie odmówiła. Nie z powodu braku zaufania, ale dlatego, że nauczył się, że niektóre życzliwości nie muszą być odwzajemnione, aby były prawdziwe. W Pradze celowo zagubił się w labiryntach zamku. W Berlinie siedział w opuszczonym parku i pisał o bliznach miasta. W Neapolu jadł pizzę przy plastikowym stole, podczas gdy starzec łamanym włoskim opowiadał mu o tym, jak uratował kota podczas trzęsienia ziemi. Każde miasto było białą kartką, a ona w końcu stała się autorką, o której zawsze wiedziała, że jest. Aż do Budapesztu przyszedł e-mail. Witam, Klaro. Znalazłem twój przewodnik po Lizbonie w pobliskiej księgarni. Fragment o bruku Alfamy w cóż, przypomniał mi o tobie. Jestem na Węgrzech do pracy. Jeśli chcesz, możemy napić się kawy. Nie ma pośpiechu. D. Serce biło mu jak szalone, ale ręce się nie trzęsły. Nie był to gniew ani tęsknota. Było to zamknięcie cyklu, który do tej pory uważałem za zakończony. Odpowiedział trzy dni później, po spacerze wzdłuż brzegów Dunaju i stwierdzeniu, że tak, niektóre historie zasługują na epilog. Spotkali się w kawiarni niedaleko Bazyliki Święta Szczepana. Był chudszy, miał krótsze włosy, ręce nadal drżały mu, gdy trzymał filiżankę. Opowiadał o swojej nowej pracy, o tym, jak przeprowadził się do Brukseli, o tym, jak czasami wciąż myśli o tych dniach w Lizbonie. Słuchała, uśmiechała się w odpowiednich momentach, ale nie wyjaśniała. Nie były konieczne. Wyglądasz inaczej, powiedział w końcu. Wiem, odpowiedziała. Kiedy się żegnali, nie było uścisku ani obietnicy pozostania w kontakcie. Tylko skinienie głową, jakby zdając sobie sprawę, że czasami najlepszą rzeczą, jaką dwoje ludzi może dla siebie zrobić, jest pozwolenie, aby życie poprowadziło ich różnymi ścieżkami. Tej nocy Klara usiadła nad rzeką i napisała ostatni rozdział przewodnika. Nie o Budapeszcie, ale o akcie wyjazdu. W podróżowaniu nie chodzi tylko o to, żeby gdzieś dotrzeć.
Chodzi o to, żeby miejsca same do ciebie przychodziły. Kształtuj cię, łamaj, odbudowuj. Pokaż ci, kawałek po kawałku, kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy. Książka została opublikowana jesienią następnego roku, z wyblakłą niebieską okładką i tytułem Tam, gdzie oddycha miasto. To był dyskretny sukces, taki, który nie zapełnia półek na lotniskach, ale jest przekazywany z rąk do rąk wśród tych, którzy rozumieją. Wiele lat później, ponownie w Barcelonie, tym razem na pobyt Claire znalazła kopertę bez adresu zwrotnego. Wewnątrz pożółkłe zdjęcie. Ona, młodsza, siedzi na bruku Alfamy i uśmiecha się do czegoś poza kadrem. Na odwrocie odręczny napis: Dziękuję, że nauczyłeś mnie widzieć. Nie próbował dowiedzieć się, kto go wysłał. Trzymał zdjęcie w szufladzie biurka, wśród szkiców i biletów podróżnych. I jak zawsze poszedł dalej. Życie w Barcelonie miało swój rytm, który Claire dopiero teraz była w stanie rozpoznać jako swój własny. Poranki zaczynały się zapachem palonej kawy na dzielnicy Born, gdzie wynajmował mieszkanie na trzecim piętrze budynku z odrapanymi fasadami. Ściany, zbyt grube na lato, utrzymywały chłód nocy aż do późnego poranka, a ona lubiła tam pracować, przy świetle wpadającym z balkonu, sączonym przez drewniane okiennice. Sukces Where the City Breathes przyniósł mu nieoczekiwany spokój finansowy. Nie bogactwo, ale swoboda wyboru projektów, możliwość powiedzenia nie bez strachu. Mniej o podróżach pisałam teraz, a więcej o tym, co pozostało, gdy przestałeś się ruszać. O pęknięciach płytek wewnętrznych dziedzińców, o starszych ludziach, którzy o zmierzchu grali w domino na placach, o tym, że miasto mimo wszystko wciąż oddychało. Pewnego wieczoru, gdy spacerowali po parku Ciutadella, Leo, jego towarzysz przez prawie trzy lata, nagle zapytał. Nigdy więcej nie wspomniałeś o Lizbonie. Klara zatrzymała się, patrząc na jezioro, po którym na wietrze pływały papierowe łódki. Słychać biegające dzieci, śmiech, w oddali dźwięk akordeonu. Nie ma wiele do powiedzenia, skłamał. Leo znał to kłamstwo. Tego rodzaju sformułowania używała, gdy coś bolało zbyt mocno, by go dotknąć. Nie nalegał, ale tamtej nocy, gdy Klara udawała, że czyta na sofie, znalazł zdjęcie w szufladzie. Nic nie powiedział, tylko patrzył na nią przez dłuższą chwilę, zanim wrócił na miejsce. Po dwóch miesiącach przyszedł list. Tym razem nadawca był jasny, Instytut Historii Współczesnej w Lizbonie. Zaproszenie na wykład Pamięć i przestrzeń miejska z opłaconymi wszystkimi kosztami. Klara trzymała gazetę w palcach, czując ciężar decyzji, zanim ją podjęła. Powinieneś iść, powiedział Leo, nie odrywając wzroku od gazety.
Nie wiem, czy chcę przez to wszystko jeszcze raz przechodzić. Nie chodzi o to, żeby się przewrócić. Chodzi o zamknięcie. Nie odpowiedziała, ale następnego ranka, gdy Leo wychodził do pracy, Klara odebrała telefon i potwierdziła wyjazd. Lizbona przywitała ją wilgotnym wiatrem niosącym zapach rzeki. Hotel znajdował się w Chiado i z okna sypialni widziała zamek São Jorge, oświetlony na tle i tak już ciemnego nieba. Szedł ulicami bez celu, tak jak to robił w przeszłości, ale tym razem każdy zakątek wydawał się echem. Alfama była prawie taka sama, te same wąskie uliczki, te same ubrania wiszące w oknach, ale to nie było to samo. Zatrzymał się przed małym placem, na którym zrobiono zdjęcie. Na bruku nie było już nikogo, tylko czarny kot, który patrzył na nią obojętnie, po czym zniknął w szczelinie. Klara siedziała w tym samym miejscu, opierając się plecami o zimną ścianę. Zamknął oczy i wziął głęboki oddech, jakby mógł uchwycić coś, co pozostało. To nie nostalgia ją uderzyła, ale pewność, że ta wersja niej, ta dziewczyna, która uśmiechała się do czegoś poza kadrem, już nie istnieje. I to było w porządku. Rozmowa przebiegła lepiej, niż się spodziewała. Opowiadał o tym, jak miasta przechowują warstwy czasu, o tym, że miejsca, które kochamy, są jednocześnie tymi, które nas przemieniają. Na koniec jedna z słuchaczek podniosła rękę. Czy sądzisz, że można wrócić do miejsca, nie chcąc go odzyskać? Klara uśmiechnęła się, niemal bezwiednie. Myślę, że nigdy niczego nie odzyskamy. Po prostu to niesiemy. Wychodząc podczas podpisywania książek, podszedł siwy mężczyzna. Nosił okulary w cienkich oprawkach i miał duże, żylaste dłonie. Nie poznacie mnie, powiedział z akcentem niepochodzącym z Lizbony. Ale znam ją. Podnosi wzrok i coś w sposobie, w jaki na nią patrzy bez litości i tęsknoty sprawia, że jej serce trzepocze. Jesteś fotografem, mruknął. Skinął głową. To zdjęcie zostało zrobione dawno temu. Byłem młody, tak jak ty. Myślałem, że uchwycenie chwili jest tym samym, co posiadanie jej. I prawda? Nie. Uśmiechnął się smutno. Zachowujemy tylko to, co mieści się w naszej pamięci. Resztę, resztę naprawdę tracimy. Klara nie pytała, dlaczego wysłał zdjęcie po tylu latach. Nie pytał, dlaczego teraz. Niektóre rzeczy nie wymagały wyjaśnień. Dziękuję, powiedziałam. Skinął głową i odszedł, znikając w tłumie opuszczającym audytorium. Ostatniego dnia Claire wybrała się do Miradouro da Senhora do Monte. Pod nią rozciągało się miasto, morze czerwonych dachów i świateł, które zaczynały migotać. Wyjął z kieszeni kopertę tę samą, którą trzymał od lat i otworzył ją. Wewnątrz, oprócz zdjęcia, znajdowała się notatka, której wcześniej nie zauważyła. Pojedyncza linijka napisana tym samym pismem.
Miasta, podobnie jak ludzie, pokazują nam tylko to, co jesteśmy gotowi zobaczyć. Ostrożnie złożyła kartkę i odłożyła ją z powrotem. Nie płakał. Nie uśmiechnął się. Po prostu stał i pozwalał, aby wiatr zabrał to, co należało zabrać. Kiedy wróciła do Barcelony, Leo czekał na nią na lotnisku z bukietem polnych kwiatów. Jak było? Zapytał, gdy szli na parking. Tak miało być. I to była prawda. Nie było już duchów, zostały tylko wspomnienia. A wspomnienia, Claire już wiedziała, są jak miasta, żywe, nieme i pełne warstw. Niektóre bolały. Inne świeciły. Ale ostatecznie wszyscy byli częścią tej samej mapy.